Czy jestem dupkiem za powiedzenie rodzicom, że muszą oddać kolejne dziecko do adopcji? Moi rodzice mają już 4 dzieci. Ja, 17 lat, moja młodsza siostra, 13 lat, młodszy brat, 12 lat i najmłodsza siostra, 10 lat. Moi rodzice bardzo polegali na mnie, jeśli chodzi o opiekę nad rodzeństwem. Zaczęło się, gdy byłem jeszcze za mały, by wiele robić, ale kładli ich w moim pokoju, jeśli zdarzył się koszmar, a gdy każde z rodzeństwa skończyło 6 miesięcy, zaczęli dzielić ze mną pokój, dopóki nie skończyli 3 lat. Potem to ja przygotowywałam coś do jedzenia dla młodszego rodzeństwa. Zostawałam z nimi w domu, gdy mama szła na zakupy, a z czasem to ewoluowało. Pomagam w odrabianiu lekcji, upewniam się, że nie zaspali do szkoły, odprowadzam ich do szkoły, ponieważ nie mam samochodu, karmię ich i przez większość czasu jestem osobą, do której przychodzą, jeśli potrzebują pomocy. Moi rodzice podwożą je na przyjęcia urodzinowe lub do domów przyjaciół. Zabierają nas na rodzinne imprezy, ale oczekują, że będę mieć oko na rodzeństwo. Moi rodzice zapewniają jedzenie, dom i ubrania. Ja zajmuję się sprawami emocjonalnymi. Nie uwielbiam tego robić, ale tak się do tego przyzwyczaiłem, że stało się to moją drugą naturą. Nadal jestem osobą, do której przychodzi moja najmłodsza siostra, gdy ma koszmar lub boi się czegoś w nocy. W lutym moi rodzice dowiedzieli się, że znów są w ciąży. Mnie i mojemu rodzeństwu powiedzieli w zeszłym miesiącu. Bardzo dużo mówiło się o tym, że będę mieć dziecko ze sobą, w moim pokoju i powinienem nauczyć się samodzielnie zmieniać pieluchy i inne rzeczy. Od razu wyjaśniłem, że nie będę wychowywał ich kolejnego dziecka za nich. Powiedziałem im, że mam więcej obowiązków wobec trójki mojego rodzeństwa, niż kiedykolwiek powinienem. Ale nie zamierzałem rezygnować z własnego życia, by od początku wychowywać niemowlę. Moi rodzice byli zszokowani. Próbowali namówić jedno z mojego młodszego rodzeństwa, ale odmówili, nie chcieli być tak odpowiedzialni jak ja. Rodzice wrócili do mnie z tematem i zapytali, co mają kurwa robić i nigdy nie spodziewali się, że tak odrzucę rodzeństwo. Powiedziałem, że odrzucam wychowywanie kolejnego ich dziecka. Nie rodzeństwo. Ale też za 7 miesięcy wyprowadzę się z domu. Nie będę w pobliżu nowego rodzeństwa tak często, a relacje mogą nie być takie same. Powiedziałem im, że też nie chcę takiej samej relacji. Nie chcę być rodzicem dla kolejnego rodzeństwa. Dali mi jasno do zrozumienia, że nie chcą zajmować się wychowywaniem dzieci i przeżywają z tego powodu koszmar. Kiedy temat pojawił się w ostatnim tygodniu, powiedziałem im, że muszą oddać dziecko do adopcji, ponieważ nie będzie miało dobrego dzieciństwa, ponieważ nikt nie będzie chciał go wychowywać. Powiedziałem rodzicom, że będzie to najlepsze rozwiązanie, jeśli odmówią samodzielnego wychowania dziecka. Moi rodzice oskarżyli mnie o lekceważące traktowanie adopcji i byli trochę oburzeni, że wolę, aby oddali dziecko do adopcji, niż żebym ja miał się podjąć wychowania tego dziecka.